Mi się wydaje, że wszyscy myślą, że piłka nożna to jest sport męski i tylko faceci mogą grać w piłkę nożną, że dziewczyny nie pasują do tego sportu i to nie jest takie ciekawe, jak się ogląda kobiety, a mężczyzn i tak dalej. No mam nadzieję, że to się wszystko rozwinie, bo na pewno dziewczyny na to zasługują. Nazywam się Oliwia Cichy, mam 15 lat, mieszkam w Dąbrowie Górniczej. Grałam w piłkę nożną od około 7-8 lat. Jak byłam młodsza, trenowałam karate, jednocześnie tańczyłam i musiałam wybrać, bo w młodym wieku to też co za dużo to niezdrowo. Wybrałam piłkę nożną i myślę, że wyszło mi to na dobre. Na początku nie byłam przekonana do tego sportu, ale zaczęłam tą przygodę, jak zostałam wzięta na turniej z drużyną mojego taty, Deichmann. Bez treningu, po prostu jako dodatkowy zawodnik, bo dziewczynka była jako piąty czy szósty zawodnik, już nie pamiętam. Spodobało mi się bieganie za piłką, no i dlatego zaczęłam trenować. Zaczynałam w MUKP Dąbrowa Górnicza. Po drodze jeszcze grałam z dziewczynami w GKS-ie Tychy. Jednak wybrałam grę z chłopcami i trafiłam do Silentu. Było oczywiście ciężko, trzeba było grać szybko, dwa kontakty. Później zostałam zaproszona na trening do dziewczyn z rocznika U15 Wolfsburga. Miałam wtedy bodajże 13-12 lat, 13. To było przeżycie, które zapamiętam do końca życia, bo strasznie się stresowałam. Nie mogłam się skupić na jednej rzeczy, miałam ciągle jakieś myśli w głowie, ale możliwość zobaczenia, jak to wszystko wygląda tam w Niemczech i w ogóle. W tych późniejszych latach, gdzie już kończyłam tą grę z chłopakami, typowo w wieku 14-15 lat chłopcy byli, to widać było, jak odstępowali ode mnie wzrostem i fizycznie, ale uczyło mnie to szybkiej gry, która mi się na pewno przyda tutaj trenując z dziewczynami.
Kiedy dostałam pierwsze powołanie do reprezentacji Polski U15, byłam przeogromnie szczęśliwa, zestresowana, ale jak tam pojechałam, chciałam się pokazać z jak najlepszej strony. Później było jeszcze wiele innych zgrupowań, na które nie zawsze się dostawałam. Było wiele wspaniałych zawodniczek, trzeba było sobie wywalczyć miejsce w składzie.
Teraz wchodzi. Dziękuję.
Mam dwóch braci, którzy również grają w piłkę nożną. Jeden w wieku 9 lat, który gra w Akademii Futbolu Silent tutaj w Dąbrowie Górniczej, a także w Akademii Młodych Orłów. Drugi, starszy, w wieku 16 lat, gra w drużynie seniorskiej Unii Strzemieszyce w lidze okręgowej. A wszystko wzięło się stąd, że pochodzimy z piłkarskiej rodziny, ponieważ mój tata także grał w piłkę nożną w Zagłębiu Sosnowiec. Także zadebiutował w Ekstraklasie mężczyzn. Grał tam w latach 90. Na pewno mam motywację ze strony rodziców, mamy, taty, którzy mnie wożą na treningi, szczególnie mama. Starają się mnie wspierać w tym, co robię. Nauka jest na równi z piłką nożną. Chodzę do gimnazjum numer 4 w Dąbrowie Górniczej oczywiście. Później planuję iść do liceum ogólnokształcącego, ponieważ chciałabym dokończyć w Dąbrowie swoją naukę. Uważam, że Dąbrowa Górnicza to jest piękne miasto, wiele do zwiedzenia. W lato na pewno wiele możliwości do spędzenia czasu, na przykład Pogorie.
Czarnych Sosnowiec. Boisko opuściła z numerem 9 Paulina Zawiślak. Jej miejsce z numerem 14 Oliwia Cichy.
Atmosfera świetna, dziewczyny się mną zajęły, tak to ujmę, i starają się mi stworzyć odpowiednie warunki, żebym się tam nie bała ani nic. Teraz na pewno jest lepiej niż na początku. Przychodziłam z ogromnym stresem, stresowałam się, szczególnie na treningach, jak miałam wyjść z piłką, jakieś ćwiczenia i tak dalej. Ale minęło i teraz czuję się jak pełnoprawna zawodniczka pierwszej drużyny. Nie sądziłam, że to wyjdzie, że wpuszczą mnie jeszcze w meczu z mistrzem Polski, ale kiedy usłyszałam, że wchodzę na boisko, byłam naprawdę jednocześnie strasznie zestresowana, ale szczęśliwa. Po meczu tak samo jeszcze żyłam, jakbym dalej była na boisku. Uważam, że runda jesienna była bardzo udaną rundą, ale wiem, że stać wszystkie dziewczyny na jeszcze więcej i udowodnimy to na boisku na wiosnę. Słyszałam o porównaniach do starszych, bardziej doświadczonych, lepszych zawodniczek. Na pewno fajnie jest usłyszeć takie słowa, ale nie zwracam na to uwagi. No, patrzę tylko na siebie. Oczywiście zbieram, analizuję grę innych zawodniczek, lepszych. Nawet z ławki jak siedzę, jak się poruszają zawodniczki na mojej pozycji. Na pewno jest różnica w doświadczeniu między mną a dziewczynami, które już grają dłużej, są ograne w tej ekstra. Bardzo lubię oglądać mecze piłki nożnej w telewizji. Można się wiele nauczyć, szczególnie analizując grę poszczególnych zawodników. Jak każda zawodniczka chciałabym grać za granicą. Miałam propozycję, ale jednak stwierdziłam, że jestem za młoda, ale patrzę przyszłościowo na to, że chciałabym wyjechać i się rozwijać dalej za granicą.